it's the Wymarzenia i wena, dobracają dziś poszukiwany syn do Blitzkrieg Odpowiedź to ruch samoistny, za to że chcieli wziąć nasze istry. Ja formuję myśli, formuję ich po... po Oddział, wyruszam na parlament, da majk polnie jak pochodnia Tak na minuty, a z nich na godziny co dnia Zamienimy... A maksimum zbędnych rozpraw, ustaw na szali Tych co nas okłamali, tych i resztki czego tu nie było postaw wraz z nimi tych których nam zabrali Wiesz jak z tego nie ma grą To ta wojna, to musimy wygrać A słowa to nasza broń, broń Czy jest walką, z życie jest grom Wilku WDZ uderza jak z nieba grom Odbezpieczam swoją najgroźniejszą broń THC uderza w skroń, zbieram broń Wojna uderza twarzą w stronę, babilon dłonie Czas od... Odronę, bestia na tronie Krwią, sprawione dłonie Taczą, mą Bóg, mój początek i koniec Miejska partyzantka sepów ulicy w Repar mi Krok, wyzwolony głos Kolejny cios, uniwersalny żołnierz P -p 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 człowiek My 100 pistolet, a słowa to naboje Rewolucyjny projekt Zaciśnij pięść, likwiduj paranoje Walka ta, j**a o swoje Wszystko co mam, dają mi te boje, elo Elo, elo, elo Jesteśmy jak z naszego nieba grą To ta wojna, którą musimy wygrać A słowa to nasza broń Bo broń. nas niszczy Co druga dzielnica piszczy Marzenia i wena dogasają Gdzieś pośród ściszy to blitzkrieg Odpowiedź to ruch samoistny Za to, że chcieli wziąć się naszej istny Ja formuję myśli Formuję ich pod oddziały Wyruszam na parlament, damaj nie jak pochodnia Tak z nich na godziny co dnia Za minimum socjalne, a maksimum zbędnych rozpraw Postaw na szali tych, co nas okłamali Tych, co porozkradali resztki, czego tu nie było Postaw wraz z nimi, których nam zabrali że. Najgroźliwszą broń DHZ uderza w skroń Zbieram plon, wojna wciąż dwa ziom Wybiec stronę, Babilon dłonie Czas odebrać marlonę Bestia na tronie, krwią, sprawione dłonie Tarczą mą Bóg, mój początek i koniec He, za partyzantka, w ulicy Stroh Parmi krok, wyzwolony głos. Kolejny cios, uniwersalny żołnierz. PPP, człowiek. Umysł to pistolet, a słowa rewolucyjny projekt. Zaciśnij pięć, likwiduj paranoję. Walka ta jest grą o swoje. Wszystko co mam, dają mi te boje. Elo, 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 Elo. To za bojna!